Siema, to Łukasz Wookie Woźniak.
I Ola.
Witamy Was w kolejnym odcinku.
Kawa, rozmówki i planszówki.
Jak widzicie, dzisiaj w zastępstwie Przemka przyszła Ola, chociaż tak naprawdę...
Ona zawsze z nami jest.
No, po pierwsze zawsze jest w naszych sercach, to jest po pierwsze.
Duchem. Jest.
Zawsze jest z nami duchem i też pytanie, czy to Przemek przyszedł w zastępstwie Oli? Bardzo, bardzo długim?
Oj, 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 nie, nie. Ja jeszcze nie wracam. Ale może kiedyś.
Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku kawy mamy kawę, będą rozmówki i planszówka jest, czyli TERRAFORMACJA Marsa, Ekspedycja Ares, gra karciana w uniwersum terraformacji Marsa. To jest pełny tytuł, że tak powiem, bo jest to gra karciana od 1 do 4 graczy i zaprosiłem Olę dzisiaj, ponieważ Ola jest umiarkowanym wielbicielem terraformacji Marsa.
Umiarkowany. Bardziej chyba dlatego, że mi się przypomniało, że to ja robiłam recenzję z tobą terraformacji Marsa. Ja niewiele rzeczy pamiętam w moim życiu, ale częściowo pamiętam to, że robiłam tą recenzję.
Ale kluczowe jest to, co chciałem powiedzieć w drugiej części zdania, czyli że jesteś ogromnym fanem Race for the Galaxy, a TERRAFORMACJA Marsa, Ekspedycja Ares w pewnym sensie, jak zresztą zobaczycie, to jest zderzenie tych dwóch rzeczy naraz.
True. W dużym sensie.
W dużym sensie?
Moim zdaniem w dużym sensie.
Czego jest więcej twoim zdaniem? Tu, jeżeli miałabyś powiedzieć. Oczywiście autor tutaj jest to autor... No nie jest współautorem twórca terraformacji, Race'a, więc to nie jest dokładnie, to nie jest wprost powiedziane, że jest tu mashup. Więc to jest takie trochę niewypowiedziane.
No nie wiem, no. 5 faz, które wybieramy my i one się wtedy zadzieją, jak my je wybierzemy i...
Ja uważam, że jest 60% terraformacja, 40% Race na oko, albo 70-30. Ale to za chwilkę.
No.
Rozmówki. Co tam, Ola, u ciebie?
A, o, to zależy, ile mamy czasu.
Bardzo, bardzo mało.
Wiedziałam. Dobrze.
W sensie, okej, my mamy mnóstwo czasu, ale Emma się może zaraz obudzić.
Trochę więcej? <laughs> No to wtedy weźmiemy do siebie i przygarniemy jak swoją. Co u mnie? Tak. W moim uniwersie <laughs> dzieją się następujące rzeczy.
Mhm.
Jestem na co dzień w domu z naszymi dziećmi, czwórką.
Mm.
Jest bardzo fajnie, mimo tego, że łysieję, boli mnie kręgosłup i czasami jest ciężko i trzeba wstawać o 6 czasami.
Mm. Mm. Mm.
Więc jestem bardzo szczęśliwa.
Niektórzy nasi widzowie wstają o 6:30 w sobotę, żeby nas oglądać, więc oni utożsamiają się troszeczkę z tym cierpieniem.
<laughs> Na pewno. Na pewno. Jestem bardzo szczęśliwa, ale zastanawiam się, jak to się dzieje, ponieważ na ten moment to wygląda tak, że ja żyję z takimi współlokatorami, którzy nie dokładają się do czynszu w ogóle, tylko jeszcze zabierają pieniądze, trzeba wszystko im kupować i jeszcze mają czelność, Przyjść do mnie, do mojego łóżka w nocy, zdjąć w międzyczasie pieluchę, skopać mnie i być oburzonymi, że ja leżę w moim łóżku, jeszcze na mnie nasikać i ja się budzę.
Tell me about it. W nocy. Przesuń się. Obok.
Nie, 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 obok i na mnie.
Dobrze, zbyt, dziękuję, zbyt TERRAFORMACJA Marsa.
Ja mam takie, co się dzieje? Co się dzieje w moim życiu?
<laughs> Ale czyli
Ale później się budzę, wstaje słońce i promienie padają na ich twarze i myślę sobie, o, jakie to są kochane, cudowne współlokatorki i współlokatorzy, których bardzo kocham, to są nasze dzieci.
To jest i tym pozytywnym akcentem.
Więc spoko. <laughs>
I czy ty, Ola, w ogóle masz jeszcze czas, żeby grać w gry? Jak to? Czy ty w Terraformację Marsa Ekspedycja Ares w ogóle grałaś? Czy ty tu przychodzisz tak z marszu?
Grałam. Nie, właśnie ostatnio miałam zwyżkę energetyczną. Nie wiem dlaczego, bo nie jest to uzasadnione żadną logiką. I to ja przekonywałam Łukasza, żeby grać w planszówkę. On był taki, o, no nie wiem, no nie wiem. A ja bardzo chciałam.
Brzmi jak Łukasz. Mhm.
<laughs> I ja bardzo chciałam grać w planszówkę, gdzie się myśli.
Mhm.
I to z wizją tego, że przegram drugi raz.
Mm.
Tylko chciałam po prostu przegrać mniej. Ale się okazało, że wygrałam tą drugą partię, więc byłam w szoku sama z siebie.
De facto to chyba nasza trzecia. Tak czy siak, graliśmy w Terraformację Marsa, czyli troszkę czasu masz, ale nie za dużo, raczej patrzysz, jak my gramy w gry dla dzieci.
To prawda. Tak, znaczy to, tak, bo Łukasz jest od... Ja też wkręciłam naszym dzieciom, że to Łukasz jest od planszówek, czy co jest prawdą generalnie, ale ja też potrafiłam z nimi.
Żeby za dnia dały spokój, tak?
Dokładnie, więc oni przychodzą do mnie i o mamo, zagram w coś tam, mówię, o nie umiem, nie wiem, ja nie znam się, co to jest za planszówka dla dzieci, musicie poczekać na tatę.
Tata zakluczył szafę z grami.
Dokładnie.
Mamo, otwiera się.
No, ale głównie dlatego, że nasze dzieci są 2 lata, 4,5 i prawie 6 lat.
Mhm. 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 I Emma 4-miesięczna?
I Emma jest 4-miesięczna i oni się bardzo łatwo rozpraszają, więc żeby z nimi przeprowadzić jakąś partię do końca, trzeba ich wziąć za fraki i powiedzieć, okej, jaką decyzję podejmujesz teraz, mój drogi koleżko?
Nie tak aż... Uf. <laughs>
<laughs> I wtedy oni muszą wrócić i powiedzieć to.
Mhm.
I jakby to się da grać z nimi i to oni się bardzo cieszą i wszystko jest fajne, ale żeby, wiecie, spiąć to wszystko razem, to potrzebny jest Łukasz, który mówi
Mhm.
skup się, więc ja sobie daję na luz i gram z nimi tylko od czasu do czasu bardzo rzadko.
Mhm.
Ale tak.
Ale już tu wracając,
Już, no i tu, ale patrz ile planszówki, że cały czas mówię o planszówkach, to nie jest interesujące.
bo ja o to zapytałem. <laughs> Słuchajcie, TERRAFORMACJA Marsa. W trzech zdaniach powiemy, jak się w to gra. Potem powiemy, co nam się w tej grze podoba. Potem powiemy, jak ta gra się porównuje z Terraformacją Marsa, tą zwykłą. Jak się porównuje, jak wypada na tle Race'a.
Mhm. Rejsa? Mhm.
No i tyle chyba i wtedy wylądujemy.
Dobrze.
Dobra, to ja powiem w trzech zdaniach, jak się w to gra. Gra wygląda w taki sposób. Każdy z graczy dostaje taką planszetkę, gdzie trzyma swoje współczynniki, swoje tory produkcji, ale też miejsce na swoje zasoby. Mamy zasoby 3, megakredyty, energię i roślinność. Mamy też dodatkowe tory dobierania kart i dodatkowe tory jakichś takich zniżek na zakup kart. I tu już jak znamy terraformację Marsa, to widzimy pewne różnice. Jest tego troszeczkę mniej, jest to bardziej kompaktowe, komponentowo te dwuwarstwowe planszetki są bardzo fajne. Straciłem dużo czasu na planszetki, muszę iść dalej. Na początku każdy gracz dostaje dwie karty korporacji, wybiera sobie, którą megakorporacją jest i to mu określa startowe megakredyty. I na przykład ja mam 46 i sobie zaznaczam uniwersalnymi znacznikami 46. Mam dodatkowo jeszcze zniżkę na brązowe karty i jeszcze jakąś funkcję stałą. Na przykład taką sobie wybrałem. I każdy z nas dostaje po 8 kart na rękę z ogromnego stosu ponad 200 kart projektów. I teraz zasadniczo rozpoczynamy grę. I mamy też jeszcze Marsa, na którym jest 8, 9 oceanów. Mamy tory tlenu i temperatury, kafle akcji, żetony lasów i możemy grać. I teraz w swoim ruchu gracze najpierw wybierają jedną kartę z ręki, a jest ich 5. Wybierają, co będą chcieli robić. Więc powiedzmy, że Ola, wybierzemy, co będziemy robić. Dobra? Powiedzmy, że wybierzemy sobie, co będziemy robić. Powiedzmy, że wybierzemy. Dobra, no.
I tak nie, ja nie mam surków żadnych, ale...
A, nie ma żadnych... Okej, bo nie dobrałaś sobie niczego.
Bo nie...
Mhm.
Dobrze. No ale może, mogę...
I teraz tak, ja wybrałem rozwój, Ola wybrała badania. Jeżeli gramy w dwóch graczy, myślę, że używanie tych kafli nie jest potrzebne. Może w trzech, w czterech graczy będzie pomocne, bo jest pomocne bardziej.
Mhm.
Jak graliśmy w cztery osoby, to troszeczkę bardziej było to pomocne, że dobra, co się dzieje? Dzieje się rozwój? No tak naprawdę obracamy, <laughs> że jest rozwój, nie ma akcji, nie ma budowy, nie ma produkcji, są badania.
Mhm.
I teraz wszyscy gracze robią najpierw rozwój, ale ja zagrałem rozwój, więc mam bonus, bo wybrałem rozwój. Na tym to polega. Rozwój oznacza, że mogę kupić sobie zieloną kartę projektu, płacąc koszty w megakredytach, uwzględniając zniżkę z bonusu i ewentualne przeróżne zniżki, które wynikają czy to z mojej planszetki, czy z różnych kart, które mam wcześniej zagrane. Ola też może kupić kartę rozwoju, tak? Gdyby miała pieniądze i wyczuła, że ja chcę to robić.
Gdybym miała pieniądze i rzeczywiście się zastanowić.
I przechodzimy do drugiej fazy, jeżeli ona jest, i do trzeciej, do czwartej, do piątej, jeśli ona jest. I koniec. Dobieramy z powrotem jedną z 5 kart, znaczy te 5 kart faz i gramy kolejną turę. Jedyne ograniczenie jest takie, że na końcu, jak mam więcej niż 10 kart, to muszę kartę odrzucić, żeby dostać za nią 3 megakredyty, a tak to w dowolnym momencie gry mogę każdą kartę odrzucić, żeby dostać 3 megakredyty.
Karty mamy zielone, które kupujemy w pierwszej fazie i do tego jest faza rozwoju, zakup zielonej karty. Faza druga badań to jest budowy, to jest faza kupowania niebieskich kart i czerwonych kart. Faza trzecia to faza akcji. Mamy akcje podstawowe zaznaczone na naszej planszetce, ale przede wszystkim będzie sporo akcji, które będziemy mogli sobie rozbudować na naszych kartach. Mamy produkcję i wówczas zgodnie ze wszystkimi wskaźnikami oraz naszym poziomem startowym, współczynniku terraformacji. O, przypomniało mi się.
O. Ja przez cały czas, to jest WT, i ja przez cały czas w głowie sobie powtarzam WTC i przez cały czas mam World Trade Center w mojej głowie, że to jest to, ale to nie jest to, tylko wiecie, glitch.
I co? To jest faza produkcji i faza piąta to jest faza badań, kiedy dobieramy karty i oczywiście, tak jak mówię, w każdej z tych faz możesz mieć jakiś bonus.
Mhm.
W dużym skrócie tak to wygląda, prawda? Ja za chwilkę może powiem troszeczkę więcej o samych kartach. No ale Ola, jakie są twoje wrażenia? Co ci się w tej grze ogólnie podoba, jeszcze nie zastanawiając się za bardzo nad terraformacją Marsa i rejsem i tak dalej?
Podoba mi się ta gra ze względu na to chyba najbardziej, że tu jest mnóstwo decyzji do podjęcia, które wynikają z deku głównie. Ale bardzo ładnie wszystko działa i te mechanizmy wszystkie się dobrze zazębiają, gdzie pieniądze i wszystkie surki i wszystkie rzeczy, które można zdobyć, popchnąć do przodu,
Mhm.
są wyważone na tyle, że przyjemnie się gra w tą grę, ale jednocześnie trzeba przymurzyć i przydrzaźnić. Więc bardzo mi się to podoba. Też to, że te karty mają rzeczywiście wiele w sobie wpisanych rzeczy, gdzie masz i akcje, i symbole, które może ci z czymś połączą, które może ci coś tam popchną do przodu i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
I mają...
Czy każda karta sama w sobie służy do jednej rzeczy, ale masz na myśli, że one można w różny sposób do nich dojść jakoś, tak?
No tak.
Mhm.
Tak, w różny sposób do nich dojść, ale jednocześnie jest ten też element tego, że ona może być po prostu kasą.
Tak jest, że odrzucam tą kartę za 3.
Dokładnie.
Mhm.
Co w niektórych momentach może być kluczowe, szczerze powiedziawszy, nawet, nie? Że...
Jak sobie dobrze zbudujemy strategię na dobieranie kart, to to jest coś naturalnego, że płacimy kartami, żeby przyspieszyć zakupy.
Mhm. Dokładnie, więc jest dużo warstw tego, jak można podejść do tej gry w ogóle, nie?
Mhm.
I to mi się bardzo podoba. Podoba mi się też to, że rzeczywiście to, jaki świat dostaniesz startowy albo jaki sobie wybierzesz, to trochę wpłynie na twoje...
Świat startowy to jest rejs.
A, przepraszam.
To jaką korporacją jesteś?
<laughs> Jako korporacja.
Nie świat startowy oraz...
Tak, dokładnie. Nie, tak, korporacja. Jaką korporację sobie wybierzesz, tak to cię popchnie w jakimś tam kierunku, ale zdarzały mi się też partie, gdzie moja korporacja była zupełnie niezwiązana z tym, co się później wydarzyło, więc nie jesteś skazany na tą korporację na wieki wieczne i nie da się nic zrobić z tym.
Tak.
Więc, no tak.
Aczkolwiek jeżeli ja się w moją korporację wpiszę lepiej niż ty, No to ta przewaga moja potencjalnie jest już z automatu dosyć duża.
Dokładnie, tak. Tak.
Więc myślę, że to grając po raz pierwszy warto korzystać z tych takich startowych korporacji, co sugeruje gra, no a potem przemyślę to dobrze, co wybieram.
Mhm. Mhm. No. Tak, ale ze względu na właśnie korporacje, ze względu na to, że te karty są na tyle różne, że właśnie różnie one będą służyły w jakiejś tam w partii, tak de facto, to grając tą grę za każdym razem masz tak de facto inne przeżycia.
Mhm.
Oczywiście w tym samym świecie i w tych samych mechanikach, ale inaczej podejdziesz do gry i to ja bardzo to lubię.
Mhm. Tak. Tak, to zarządzanie tą ręką kart. Na start mamy 8 kart, to już jest sporo od razu. I tak naprawdę od razu, której z nich chcemy robić. Możemy mieć lepszą, gorszą rękę, ale jest od razu łatwa, bardzo łatwa droga, żeby badaniami dobrać 5 kart i zachować z nich dwie.
Mhm.
To jest bardzo łatwa droga, żeby znaleźć coś fajnego dla siebie, jeżeli nie mamy, a na start mamy coś, co nam już się co nam pasuje.
Mhm.
Pod to wybieramy sobie tą korporację i rzeczywiście to, co ty mówisz, czyli fakt, że ta karta ma koszt, ma wymaganie jakieś, potencjalnie ma symbole, które sprawiają, że ona się z czymś może skombić i ma działanie lub nie ma działania, czasami natychmiastowe, czasami stałe.
Mhm.
No więc tutaj mam stałą zniżkę na brązowe karty. Super. Chcę tą kartę kupić, zanim kupię inne brązowe. Mam 3 brązowe, więc już sobie w ręku je układam za nią.
Mhm.
I jest 2, kosztuje mega kredyty, maksymalnie mogą być odkryte 3 obszary oceanów. Wchodzę w to od razu jak w dym, póki jeszcze nikt oceanów nie zrobił, prawda?
Mhm.
No ale z drugiej strony patrzę na ciebie, ty idziesz mocno w akcję. Dobrze by było kupić coś z akcjami, żeby to zaczęło mi działać już.
Mhm.
Więc patrzę na, mam grzyby symbiotyczne i grzyby saprotroficzne. I kurczę, te symbiotyczne to muszę mieć temperaturę wyższą, to ich długo jeszcze nie zrobię.
Mhm.
To nie, to spróbuję pójść najpierw w to, prawda? I jakoś się dołączyć, żeby nie zostać w tyle z akcjami, więc...
Tak, ale jednocześnie to masz jakby tutaj na przykład, to są karty te mikrobiomów i jakichś tam takich różnych biologicznych śmieszków, więc żeby to w ogóle miało jakiś sens, no to musisz rzeczywiście wiedzieć, co z tymi kartami się wydarzy.
Połączyć je z innymi.
Dokładnie, i zobaczyć, czy to w ogóle ci się... Więc jakby jest dużo tego łączenia się lub nie, tego poddawania części kart, bo wiesz, że ich nie zrobisz, ale jednocześnie nie ma tutaj żadnego, nie wiem, młynka kart, że co rundę dostajesz ileś i patrzysz przez karty. Musisz rzeczywiście albo sobie zbudować ten młynek, albo musisz iść w badania, więc to jest wszystko decyzja za decyzją i warunki do tego, żeby coś, co ja wybiorę, miało w ogóle sens, więc ja bardzo to lubię.
Tak. Tak, zarządzanie ręką To zarządzanie ręką takie strategiczne i taktyczne, prawda, na takim wysokim poziomie móżdżenia tutaj jest naprawdę super.
Mhm. Mhm.
Dobrze, no nie wspomnieliśmy jeszcze o planszy i za bardzo i o tych warunkach zakończenia gry, bo warto wspomnieć, że gra się kończy, kiedy dojdziemy maksymalnie na tlenie i na temperaturze i będą wszystkie oceany odkryte. Wówczas gra dobiega końca. Nasze punkty to nasz współczynnik terraformacji, który zdobywamy właśnie robiąc te trzy rzeczy oraz z innych kart.
Mhm.
Nasze punkty to też punkty na kartach, czasami pojedyncze, a czasami jakieś małe misje, że zbieramy coś, żeby dostać coś. I wtedy kto ma więcej tych punktów, wygrywa. Więc tak naprawdę cały czas widać mniej więcej, jak idziemy, ale można gdzieś tam kogoś zaskoczyć.
Co mi się bardzo podoba, że te punkty, które są tutaj na kartach wpisane, one też robią dużo.
Mhm.
Tutaj naprawdę sporo punktów można ugrać też, nie?
Da się zrobić różnicę, można przegrywać na torze i w trakcie wypadać gorzej, a ostatecznie wypaść lepiej, nie? Okej, no to w takim razie TERRAFORMACJA Marsa, Ekspedycja Ares, a TERRAFORMACJA Marsa. Co jakbyś musiała wybrać jedną z tych gier, którą wybierasz i dlaczego?
<laughs> Ja pamiętam emocjami, <laughs> co oznacza, że TERRAFORMACJA Marsa bardzo mi się podobała, ale miałam tam poczucie właśnie takiej duszności.
Mhm.
Typu, że zanim ja coś wyłożę, co się musi wydarzyć, coś tam i szmoś tam, bo te karty tyle kosztują, tego nie będę miała, tego jeszcze bardzo długo nie będę miała.
Mhm. Mhm.
Tutaj coś uciłałam, właśnie wydałam wszystkie moje pieniądze i za daleko tam nie doszłam i znowu muszę od początku coś tam robić, żeby coś...
Mhm.
Więc tam miałam poczucie takiej duszności oraz poczucie tego, że ta gra jest brzydka jak pierón po prostu. Co się składało w to, że bardzo mi się podobał mi się klimat. Tutaj wszystkie te rzeczy, które też są wypisane, górnictwo kosmiczne, nowe portfele inwestycyjne, bla, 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 mają sens i wpisują się właśnie w ten klimat rzeczywiście tego, jakby to mogło wyglądać, jakbyśmy terraformowali Marsa.
Mhm. Mhm.
Więc to jest wszystko super, tylko właśnie to poczucie tego zacięcia. W tej grze tego nie ma. Ja mam wrażenie. Też jest zbalansowane to w taki sposób, że nie ma czegoś takiego, że nagle mnie stać, że nie ma też w drugą stronę przegięcia, że stać mnie na wszystko i jest taka po prostu taka przyjemniutka gra, gdzie tam wydajemy pieniążki.
Czego nie ma? Bo ja zgubiłem wątek. Czego nie ma? Okej. Ale szybciej widzę, że mogę coś zrobić i dojście do jakichś zasobów, do jakichś warunków, do jakichś wymagań jest o wiele, o wiele prostsze.
Tak. Tak. Dokładnie. Mhm.
W terraformacji,
I nie ma tego poczucia utknięcia w jednym miejscu.
tak, w terraformacji Marsa płaciliśmy, żeby karty zachować, tutaj karty zachowujemy i odrzucamy je, żeby dostać surowce, więc jest niby to samo, ale w drugą stronę i to sprawia, że mamy poczucie tego, że idziemy do przodu cały czas, czasami szybciej, czasami wolniej, ale idziemy do przodu i to jest coś, co na pewno w tego typu grach jest fajne, bo tego szukamy tutaj, prawda, żeby usiąść i nie mieć poczucia pracy, tylko mieć poczucie zabawy.
Mhm.
No myślę, że Tak, jest tutaj tematycznie to samo, zilustrowane jest to tutaj lepiej.
Mhm.
Teraz myślę, że ta gra troszeczkę traci tej takiej detalu tematycznego w stosunku do Terraformacji Marsa podstawowej, ale dla mnie to w ogóle bez żadnej dyskusji Ekspedycję Ares wybrałbym nad Terraformację Marsa any day, anytime, no bo jest to troszeczkę bardziej kompaktowe, ale nie traci głębi, przynajmniej z mojej perspektywy.
Mhm. Tak. Jest odrobinę lżejsza, moim zdaniem, nie da się oszukiwać, że tamta była bardziej, no właśnie, no ta jest lżejsza, ale to nie jest taka przyjemniutka gra, taka
Jest odrobinę lżejsze. Jest, Tak, że wciąż ten poziom głębi jest. No, terraformacja ma, więc w takim razie Ekspedycja Ares versus Race for the Galaxy.
zachowany.
Mamy w ogóle podobieństwa. W Race'ie jest podobna sytuacja, jeśli chodzi o wybór tych faz.
Mhm.
W ogóle, bo tego Terraformacji Marsa podstawowej też nie ma i to też moim zdaniem jest plus, jeśli chodzi o terraformację Marsa podstawową.
Mhm.
Czyli to, że wybieramy te akcje, które się wydarzą i naprawdę staramy się wyczuć, co drugi gracz wybierze i się troszeczkę pod niego podłączyć. To jest naprawdę bardzo fajne.
Mhm.
No i to jest w Race'ie. To jest w Race'ie jeszcze bardziej niż tutaj, ponieważ tu mamy 5 faz, w Race'ie mamy 5 faz.
O, ciekawe. O.
Poczekaj. W Race'ie mamy też 5 faz, ale one są oczywiście inne.
Poczekaj. Też robi się podwójnie, jeżeli się zdubluje w dwóch graczy.
I nie, możesz wybrać podwójnie w dwóch graczy. Właśnie w Race'ie w dwóch graczy jest wariant, w którym dobieramy dodatkowe karty i nie wybieramy jednej z pięciu, tylko wybieramy dwie z siedmiu.
Mhm.
I możemy wtedy zrobić, że dwa razy będzie budowanie czegoś, albo dwa razy będzie zakup planety.
To miałam na myśli. Mhm.
Nie, ale może chcę ja dwie inne fazy wybrać naraz, prawda?
No jest tu bardzo dużo podobieństw, ale no są też różnice, nie? I to, że na przykład tutaj badania są na koniec, a tam były na samym początku, no to też ma jakby tutaj zastosowanie i znaczenie, no bo nie możesz sobie przejrzeć karty i później się bezproblemowo podłączać też do innych, więc są tutaj jakieś tam różnice.
Mhm. Mhm. Tak.
Oczywiście to jest zachowany klimat Marsa i cała ta mechanika jest marsowa, no ale jest ten element produkcji, sprzedawania tego za punkty, później, no ewidentnie.
Mhm. Mhm. Tak, są odczucia podobne. Ja bym powiedział, że w Race'ie kluczowa różnica jest taka, że nie płacimy surowcem i kartami, tylko płacimy kartami. W związku z tym tam dobieranie kart to jest de facto dobieranie opcji i waluty, prawda?
Mhm.
I tutaj zarządzania surowcami i produkcji jest o wiele, wiele więcej. W Race'ie ona jest prostsza, klarowna, taka, że nie muszę w ogóle w nią wejść, nie muszę się nią w ogóle przejmować.
Mhm.
Mogę mieć partię całą bez żadnej produkcji i wygram grę.
Mhm.
A tutaj jest to duży aspekt gry od samego początku. No i tu ten surowce różne i różne wymagania karty się pojawiają, gdzie tam po prostu muszę mieć dużą rękę uzbieraną i poświęcić ją niemalże całą, żeby kupić jakąś jedną mocną kartę.
Mhm.
I to jest ta duża, duża różnica oczywiście co do ogólnych rzeczy, no bo w szczególe te gry się bardzo różnią też, nie?
Tak. I są podobieństwa też typu takie, że tutaj też te droższe karty troszeczkę działają jak misje. Masz te drobne misje, że za każdy symbol jakiś tam masz dodatkowy punkt.
Mhm. Mhm, mhm.
Więc to bardzo łączy się z szóstką z Race'a, tak zwaną, ale jednocześnie tam w Race'ie jest o wiele większy nacisk na te szóstki właśnie, a tutaj one są przy okazji.
Mhm. Mhm. Tak, więc jakbyś miała wybrać tylko jedną grę, pistolet do głowy przyłożony, Ekspedycja Ares zostaje w swojej kolekcji albo Race for the Galaxy.
Tak mi się wydaje.
Mówimy o Race'ie, bo są podobieństwa, ale to też jest po prostu jedna z naszych ulubionych gier właśnie takich zarządzanie ręką i budowanie sobie silniczka, tak można powiedzieć. Więc co byś wybrała dzisiaj?
Race for the Galaxy, ponieważ on jest o kosmosie. O nie, zaraz, to też jest o kosmosie. Poczekajcie. Wiesz, chyba...
Tylko to jest o bliższym kosmosie, a tam są kosmici.
<laughs> To jest bliższe kosmosie. Kurczę, nie wiem. Naprawdę nie wiem. Chyba, nie wiem. <laughs> Nie wiem. Nie.
Czyli nie wiesz, jak byś. Raczej nie wiesz.
Znaczy, myślę, że ze względu na moją miłość i moją przysięgę miłości <laughs> do Race'a, do siebie.
O losie. Do mnie, mam nadzieję.
Nie, ale do Race'a to chyba wybrałabym Race'a ze względu na to, że tam te karty jeszcze bardziej się łączą i różnią at the same time.
Tak.
I tak. I chyba dlatego.
Ja
I też wolę czarny niż brązowy kolor.
na okładce?
<laughs>
Ja bym powiedział, że nie odpowiem na to pytanie, odpowiem na inne pytanie. Myślę, że w Rejsie jest o wiele czytelniejsze i jaśniejsze to, że jakaś karta w jakiś sposób wzmacnia mi moją jakąś fazę i ta karta sama w sobie jest warta jakieś punkty, więc ja dosyć w łatwiejszy sposób widzę coś, co jest tym dla...
Mhm.
Oczywiście, jeśli szukamy czegoś bardzo dużego, to jest minusem, tak? Ale co do płynności rozgrywki, jest to po prostu trochę bardziej przejrzyste, takie szybko, okej, tu są 4 punkty, tu są 3 punkty, ale to mi daje coś w fazie pierwszej, a to w fazie trzeciej.
Mhm.
Co chcę wybrać z tych dwóch kart?
Mhm.
A tutaj mam bardziej sytuację, gdzie mam 8 kart, wszystkie chcę kupić, tylko teraz jaka kolejność i czy jak coś dojdzie, to gdzie mi to wchodzi w moją listę projektów, w moją kolejkę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc myślę, że w rejsie jest to rzeczywiście bardziej płynne i bezpośrednie czasami. Jedna karta produkuje zielone, a druga je wymienia na punkty.
Mhm.
Cyk, prawda?
Mhm. Mhm.
I jak sobie złożę taki zestaw, to mam fajne, małe, pojedyncze kombo.
Tak.
Mogę je sobie rozwinąć, ale ono jakoś tam zazębia się ze sobą. A tutaj te kombosy są trochę bardziej rozciągnięte.
Mhm.
No i to ma plusy i minusy, ponieważ tu możemy usiąść i tak jak graliśmy wczoraj, ja patrzę, co mam u siebie i jest tego mnóstwo.
Mhm.
I tam to się łączy z tym, to się łączy z tym, gilgotki tu z tyłu głowy, <laughs> tiruriru, prawda? Ale z drugiej strony o wiele łatwiej w tej grze jest dojść do takiego momentu, że już tam naprawdę jest tego tak dużo, że już nie ogarniam.
Mhm.
A w rejsie mam 12 kart i koniec gry.
Tak, to jest prawda. To jest prawda, ale tak. Dlatego ja bym powiedziała inaczej. Jeżeli lubicie Terraformację Marsa <laughs> albo Race'a, to to jest gra dla was.
<laughs> Albo Race for the Galaxy.
Bo to jest po prostu kolejna gra, która po prostu wam się spodoba.
Tak. Albo, albo. Mhm.
I to będzie poczucie tego, że gracie w dwie gry naraz, ale to nie jest na minus.
Mhm. Mhm. Troszeczkę tak. Ja myślę, że obie gry chętnie na półce oczywiście będę trzymać.
O, dzięki, że mi oddasz jedną z nich.
Race na szybszą partię, gdzie można zagrać 2-3 razy, a jeżeli wiemy, że mamy godzinę, na pewno mamy godzinę 15 na przykład, no to tu godzina, godzina 15, a race 20 minut, więc to jest w ogóle ciekawe, że no i to znów fajniej jest zagrać jedną dużą partię niż trzy małe.
Mhm, mhm.
Z drugiej strony, jak tutaj w połowie gry ja widzę, o kurczę, ona już chyba tak mi uciekła, że już przegrałem, to wtedy lepiej zagrać w race'a, gdzie przegrałem, dobra, to rewanż, prawda?
Aha, to jest to. Mhm.
A tutaj może być większe poczucie tego, że jak ona już skleiła wszystko, nie?
Już tak. A ty skisłeś w jakimś punkcie i teraz jeszcze jest 25 minut ciągnięcia się.
Ja zaraz robię produkcję, ona ma lepszą produkcję, ja robię akcję, ona ma lepsze akcje.
Mhm.
Więc ja bym powiedział, że w rejsie jest też większy potencjał na to, że troszeczkę każdy robi swoje i się trochę podczepiamy, a tutaj musimy się podczepiać, bo przegrywamy. W sensie, jeżeli ty robisz akcję, tak, i masz karty z akcjami i ja nie zrobię akcji, no to naprawdę zostaję w tyle ja, bo ja wiem, że ty robisz akcję i robisz swoje, a ja robię w tym czasie nic. I mój ruch typu kupienie karty, dobranie karty, produkcja pomaga tobie, a twój ruch nie pomaga mi, więc muszę coś z tym zrobić. Bardzo, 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 bardzo fajna gra.
To prawda. Zgadzam się.
TERRAFORMACJA Marsa, Ekspedycja Ares. Jestem zaskoczony, jestem w szoku. To nie jest gra, która z automatu wskakuje ponad Race'a, wskakuje na pierwsze miejsce na liście strategicznych gier karcianych, ale na pewno gdzieś na takiej półce na podorędziu chciałbym ją trzymać.
Mm. Jest.
Zgadzasz się, że było na półce na podorędziu, czy każesz mi ją gdzieś schować?
Tak, ale nie na mojej pięknej półce.
Dobrze, no to coś tu wynegocjowałem w takim razie. Tak wygląda terraformacja. Za tydzień pewnie już odpowiemy na wasze wszystkie komentarze i pytania.
Chyba że jeszcze Przemo nie wróci na zastępstwo Oli, albo Ola nie odpuści zastępstwa Przema. Dobra. <clears throat>
Ja mam co robić w życiu, Łukaszu, proszę cię.
O, czyli obrażasz mnie i Przemka i nasz program, tak?
<laughs> Nie żartuję, żartuję. Bardzo, bardzo mi było miło wrócić chociaż na chwilkę.
No to jak już rzuciłaś, Ola, to ci wyciągnę puszkę pełną...
Pozdrawiam wszystkich. Puszkę pełną Pandory.
Poczekaj, bo to jest już puszka losowych pytań.
A! O!
Puszka losowych pytań. O, dobra, już kiedyś chyba to było. TERRAFORMACJA Marsa to najlepsza gra, żeby dobrze wypaść przed rodzicami dziewczyny, chociaż możesz powiedzieć chłopaka, na pierwszym spotkaniu z nimi. Uzasadnij.
A to jest język polski taki trochę.
To jest język polski trochę. <laughs>
<laughs>
To są pytania od naszych widzów. Przychodzisz, dobra, przychodzisz do mnie, są moi rodzice, przyniosłeś, rozkładasz, tak? Ja siadam, jestem moim ojcem.
Więc możemy zagrać w taką grę. Ona jest prosta bardziej niż trudna. Ja szybko wytłumaczę zasady i możemy grać. Ja słyszałam, że...
Ja grałem kiedyś już w Chińczyka.
No właśnie, więc dla pana to będzie no problem at all. Więc ja szybko wytłumaczę, bo ja jestem po anglistyce.
What? <laughs>
<laughs> I nie chce mi się też szukać polskich po prostu odpowiedników tego, co już mam w mózgu po angielsku. W każdym razie tutaj jest taki tor, śmaki tor, taki śmaki tor i możemy zacząć.
Nie, pas. Pas raczej.
To jest bardzo prosta gra. <laughs> Normalnie bym Łukasza wytłumaczyła.
No. I byś pewnie dobrze wypadła, bo byś wypadła, nie byś mogła przyjść i powiedzieć, to ja przychodzę i mówię, mam taką grę, ja się bardzo interesuję podróżami na kosmos, bo naszą planetę zniszczyliśmy.
Bo ja bym wygrała.
Ja dbam o środowisko, nie wiem jak państwo. I chciałem wyciągnąć taką grę, żebyśmy o tym sobie porozmawiali. Wypadłbym dobrze czy źle?
Pas!
<laughs>
<laughs> Zależy, do jakich rodziców byś trafił.
Dobra, na dzisiaj to tyle.
Challenge, czy kto trafi do tego. Tego.
Do zobaczenia.
Cienia. A.
Hej.
Boom!